Wydaje mi się, że wiele z Was mogło nie mieć pojęcia o tym, że w 2016 roku ekspedycja rosyjskiego Arktycznego Parku Narodowego odnalazła tajną nazistowską bazę. Obiekt był nazwany Schatzgraber i znajdowało się w nim nieco ponad 500 przedmiotów wartości historycznej. Pojawiły się teorie, że była to budowla powstała, aby przeszukiwać Antarktydę pod kątem starożytnych artefaktów. Ta sekretna baza była jednym z wielu miejsc zbudowanych przez nazistów w tym celu. Ekspedycja natrafiła na ślady nazistowskich konstrukcji jeszcze w sierpniu 2016 roku. Znajdowały się one na arktycznej wyspie znajdującej się prawie 1000 km od bieguna północnego. Kiedy informacja na ten temat została opublikowana po raz pierwszy, niemal natychmiast uznano, że jej istnienie jest niemożliwe. Dopiero po publikacji nagrania, na którym widać setki pozostałości z czasów II wojny światowej, zaczęto rozważać, czego takiego mogli poszukiwać oficerowie III Rzeszy stacjonujący na biegunie północnym. Z dokumentów odkryto, że tajemnicza baza nosiła nazwę Schatzgraber lub Łowca Skarbów i została wzniesiona w 1942 roku, a więc w zaledwie rok po ataku III Rzeszy na Rosję. Dominująca teoria zakłada, że baza była częścią znacznie większej misji, która została wprowadzona w życie, gdy Niemcy byli jeszcze u szczytu swojego szaleństwa na punkcie starożytnych artefaktów pokroju hinduskich Wedów, Atlantydy czy też podziemnej krainy Agarthy. Nie można wykluczać, że umiejscowienie budowli miało wiązać się z poszukiwaniami wejścia do wnętrza Ziemi oraz śladów bytności słynnej rasy aryjskiej. Baza była zasadniczo jedną wielką ruiną wypełnioną pustymi kanistrami benzyny i nielicznymi dokumentami papierowymi. Przedmioty były jednak w stosunkowo dobrym stanie, co zawdzięczamy przede wszystkim zakonserwowaniu ich przez intensywne zimno. Baza została opuszczona w 1944 roku, choć nie ze względu na porażki na którymkolwiek z frontów, a raczej epidemii, do której doszło po spożyciu mięsa niedźwiedzia polarnego. Co ciekawe, w 6 lat później, a więc w 1950 roku, baza została rozebrana. I choć oficjalnie pełniła ona funkcję stacji pogodowej, jej realne zadanie, które tłumaczyłoby pewnie nazwę Łowca Skarbów, wciąż pozostaje zagadką.